Czytanie z Księgi Rodzaju. Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego człowiek stał się istotą żywą. A zasadziwszy ogród w Edenie na wschodzie, Pan Bóg umieścił tam człowieka, którego ulepił. Na rozkaz Pana Boga wyrosły z gleby wszelkie drzewa miłe z wyglądu i smaczny owoc rodzące oraz drzewo życia w środku tego ogrodu i drzewo poznania dobra i zła. A wąż był bardziej przebiegły niż wszystkie zwierzęta lądowe, które Pan Bóg stworzył. On to rzekł do niewiasty: czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu? Niewiasta odpowiedziała: owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy, tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział, nie wolno wam jeść z niego, a nawet się go dotykać, abyście nie pomarli. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: na pewno nie umrzecie. Ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Wtedy niewiasta spostrzegła, że drzewo to ma owoce dobre do jedzenia, że jest ono rozkoszą dla oczu i że owoce tego drzewa nadają się do zdobycia wiedzy. Zerwała zatem z niego owoc, skosztowała i dała swemu synu, swemu mężowi, który był z nią, a on zjadł. Wtedy otworzyły się im obojgu oczy i poznali, że są nadzy. Spletli więc gałązki figowe i zrobili sobie przepaski. Oto Słowo Boże. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą.
Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Zmiłuj się, Panie, bo jesteśmy grzeszni. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Zmiłuj się, Panie, bo jesteś.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, przez jednego człowieka grzech wszedł do świata, a przez grzech śmierć. I w ten sposób śmierć przeszła na wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy zgrzeszyli. Bo i przed prawem grzech był na świecie. Grzechu się jednak nie poczytuje, gdy nie ma prawa. A przecież śmierć rozpanoszyła się od Adama do Mojżesza, nawet nad tymi, którzy nie zgrzeszyli przestępstwem na wzór Adama. On to jest typem tego, który miał przyjść. Ale nie tak samo ma się rzecz z przestępstwem, jak z darem łaski. Jeżeli bowiem przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich śmierć, to o ileż obficiej spłynęła na nich wszystkich łaska i dar Boży, łaskawie udzielony przez jednego człowieka, Jezusa Chrystusa. I nie tak samo ma się rzecz z tym darem, jak ze skutkiem grzechu spowodowanym przez jednego grzeszącego. Gdy bowiem jeden tylko grzech przynosi wyrok potępiający, to łaska przynosi usprawiedliwienie ze wszystkich grzechów. Jeżeli bowiem przez przestępstwo jednego śmierć zakrólowała z powodu jego jednego, to o ileż bardziej ci, którzy otrzymują obfitość łaski i daru sprawiedliwości, królować będą w życiu z powodu jednego, Jezusa Chrystusa. A zatem jak przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich ludzi wyrok potępiający, tak czyn sprawiedliwy jednego sprowadza na wszystkich ludzi usprawiedliwienie dające życie. Albowiem jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wszyscy stali się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wszyscy staną się sprawiedliwymi. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już czterdzieści dni i czterdzieści nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz Jezus mu odparł: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał Pana Boga swego na próbę. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to rzekł mu Jezus: idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu. Oto słowo Pańskie. Nie pamiętam imienia tego benedyktyna, ale nazywa się, nazywał się Giżycki, bo już nie żyje. Komentując ten fragment Ewangelii Mateusza, mówi, że można na niego spojrzeć też i w taki sposób. Jeżeli kusiciel zwraca się do Jezusa, jeśli jesteś Synem Bożym, to znaczy, że nie wie tak do końca, kim On jest.
O, Szymon, Szymon na imię, ojciec Szymon Giżycki. I on mówi, że to jest jak najbardziej koresponduje z tym, co mamy zapisane w katechizmie Kościoła katolickiego, który podsumowuje to, kim jest szatan, że szatan i diabeł jest tym, który nie jest w stanie przeniknąć zamysłu Boga. To nie jest tak, że wiedza szatana jest wiedzą kompletną na wzór samego Boga. I dlatego, gdyby zerknąć właśnie w tekst poprzedzający ten dzisiejszy fragment Ewangelii, zobaczylibyśmy Jezusa, który jest nad brzegami Jordanu, który słyszy z nieba, kim jest, ale zaraz po tej scenie Jezus wychodzi na pustynię. Jeżeli jesteś Synem Bożym. W tekstach biblijnych, mówi ojciec Szymon Starego Testamentu, jest to opisane, znaczy jest osoby opisywane sformułowaniem Syn Boży wcale nie kojarzą się z przychodzącym Mesjaszem. Synami Bożymi są przede wszystkim ci, którzy są blisko Boga. I to, co robi demon względem Jezusa, rozpoczynając każdą z tych swoich wypowiedzi, jeżeli jesteś Synem Bożym, to jest, mówi ojciec Szymon, chęć sprawdzenia, kim on tak naprawdę jest, przez to, w jaki sposób zareaguje. W jaki sposób zareaguje na propozycję, która jest mu składana. Wtedy będzie mógł tak naprawdę zły duch przekonać się, kim jest ten Syn Boży, względem którego staje z rozmaitymi pokusami czy propozycjami. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy wspólnie spróbowali właśnie popatrzeć na ową pokusę, ale nie na każdą z nich z osobna, tylko w ogóle czym ona jest. Jeżeli byśmy przypomnieli sobie słowa modlitwy Ojcze Nasz, to z łatwością zauważymy, że na samym końcu, a pamiętajmy, że to jest modlitwa dana przez Jezusa Jego uczniom, którzy pragną nauczyć się modlić, mamy takie stwierdzenie, które tak trochę po staropolsku jest przetłumaczone: i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Trzeba byłoby przetłumaczyć tak bardziej współcześnie, zresztą podobnie chyba, jeśli pamiętam, jak w Ewangelii Łukasza, i nie dopuść, byśmy ulegli pokusie, ale nas od niej wybaw. Zobaczcie, że jeżeli Jezus mówi o pokusie i każe uczniom w ten sposób się modlić, to jest coś na rzeczy. Mają modlić się w ten sposób. Nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Nie mają modlić się, nie będzie w naszym życiu żadnej pokusy, jak będziemy blisko Ciebie, tylko nie dopuść, żebyśmy jej ulegli, to znaczy, żeby ona nas pokonała. Święty Augustyn w komentarzu do psalmów mówi, że pokusa, bez pokusy nie ma prawdziwego, głębokiego życia duchowego.
Bez pokusy nie ma tego życia. Dlaczego? Dlatego, że ona dla chrześcijanina jest okazją do tego, żeby tak naprawdę odpowiedział sobie na pytanie, kim tak naprawdę jest i za kim się opowiada. Ale Augustyn dalej mówi, że pokusa też powoduje, że człowiek tak naprawdę zaczyna poznawać prawdę o sobie. Zaczyna poznawać prawdę o sobie samym przed sobą samym. Gdyby sięgnąć do języka greckiego, byśmy zobaczyli, że to słowo, które my tak często tłumaczymy jako pokusa i ono pewnie kojarzy nam się tak bardzo, no mnie się kojarzy tak trochę konsumpcyjnie. Jak widzę reklamę jakichś batoników i zachęta, żeby ulec pokusie, no, są, można ulegać jeszcze innym pokusom, ale kojarzy się to tak, no właśnie, że coś zjemy, coś kupimy, ulegniemy jakiejś namiętności. Ale greckie teksty Nowego Testamentu pozwalają tłumaczyć słowo pokusa trochę inaczej i Nowy Testament, czyli już później te listy Pawła, Piotra, list Jakuba, one to słowo greckie, które my mamy przetłumaczone w Ewangelii jako pokusa, tłumaczą jako doświadczenie czy próba. To znaczy mówią o sytuacji, w której znajdzie się chrześcijanin i która będzie dla niego próbą wiary. To znaczy będzie momentem, w którym będzie mógł przetestować, czy to, co jest deklaracją, znajduje pokrycie w działaniu. To jest pokusa, to jest próba. To znaczy znajdujesz się wobec propozycji, którą przynosi tobie świat, w którym żyjesz, albo jest ona podszeptem zła i zobacz, jak ty się w tym odnajdziesz. Myślę, że warto w ten sposób popatrzeć na to, o czym mówi dzisiaj tekst biblijny. Jezus doświadcza pokusy, bo pokusa nie jest grzechem. Syn Boży jest wolny od grzechu, ale nie od pokus, które są sytuacją, w której można pójść albo w jedną, albo w drugą. Można dokonać wyboru. Albo się opowiem za Bogiem, albo przeciwko Niemu. Dlatego, dlatego Jezus doświadcza pokus. Ale komentatorzy tekstu mówią, że Jezus doświadcza pokus także po to, żeby pokazać, że po pierwsze są ona czymś normalnym, po drugie, że jest możliwa do pokonania.
I że nie jest grzechem. Zobaczcie, z pokus się nie spowiadamy, my się spowiadamy z grzechów. A czym jest grzech? Grzech jest naszym osobistym wyborem. Ja dokonuję bardzo konkretnego wyboru. Gdyby tak się cofnąć do tego dzisiejszego pierwszego czytania, wyjętego z Księgi Rodzaju, oczywiście pamiętajmy, że to jest pewien obraz biblijny, który próbuje opisać tajemnicę zła, to byśmy zobaczyli, że tam w opisie autor umieszcza drzewo poznania dobra i zła, drzewo prawa. I święty Paweł w tym fragmencie czytanym przez Olę, on jest dość długi, może nam trochę to umknęło, mówił jasno, że nie poczytuje się grzechu, jeżeli nie ma prawa. A oczywiście trzeba pamiętać, że dla rabinów prawo to jest prawo Bożych przykazań i prawo Mojżesza. To znaczy, że jest jakiś punkt odniesienia. To znaczy, że ci, którzy doświadczają pokusy czy grzechu, dowiadują się w konfrontacji także z prawem, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. W związku z tym mogą wybierać między dobrem a złem. I dlatego Paweł powie, że gdy nie było żadnego prawa, to nie ma mowy o grzechu. Skąd warto się pytać, a skąd my tak naprawdę wiemy, czy coś jest dobre, czy coś jest złe w naszym życiu? Zastanawialiście się kiedyś nad tym? Skąd ja wiem? Czasami możemy powiedzieć, no ale ja wiem, ale skąd? Skąd to wiem? Bo mi się wydaje, że... Pytanie właśnie, to jest pytanie o punkt odniesienia. To jest pytanie o punkt odniesienia. I w pokusie jest potrzebny, czy w doświadczeniu jest potrzebny punkt odniesienia. I wtedy rzeczywiście człowiek będzie mógł dokonywać wyboru. Dlatego chciałbym was zachęcić do tego, żebyśmy tak popatrzyli właśnie na rzeczywistość życia naszego duchowego, myśląc nie o grzechu jeszcze, tylko o sytuacjach, w których coś gdzieś zaczyna się w nas dziać, a co jest dalekim przedpolem naszego osobistego wyboru. Tak jak wspomniałem na początku, Augustyn mówi, że pokusa jest nieodłącznym elementem głębokiego życia duchowego, ale myślę, że trzeba byłoby to doprecyzować tylko wtedy, gdy zaczynamy się nad nią zastanawiać i zaczynamy ją analizować. Popatrzcie, że gdybyśmy tak się popytali siebie, czy my analizujemy różne sprawy w naszym życiu, to owszem, pewnie gdy jesteśmy analitykami giełdowymi, to analizujemy, gdy mamy w pracy jakieś zadanie, które wynika, z którym wiąże się analiza jakichś danych, to my to jakoś robimy. Może nawet jesteśmy w stanie też popatrzeć tak na swoje działanie i odpowiedzieć na pytanie, co z czego wynikało, i to jest jakaś analiza naszego działania.
Ale czy jesteśmy tymi, którzy próbują analizować siebie? Jeśli pamiętacie, to jest taki fragment w Ewangelii, gdzie Jezus tłumaczy faryzeuszom, że nie jest, zresztą to jest też w Ewangelii Mateusza, że nie to powoduje nieczystość człowieka, to co w niego wchodzi, oni myśleli o pokarmach, które nazywali czystymi, nieczystymi, tylko nieczystość powoduje to, co z człowieka wychodzi. I Jezus zaczyna wymieniać gniew, złość, wyuzdanie i cała lista, lista wymieniana przez Jezusa. Czyli to, co się w nim dzieje, gdzieś na poziomie znacznie głębszym, jeszcze może nawet i przed decyzją, tylko w jego emocjach, uczuciach, w tym najgłębszym gdzieś pokładzie duszy. Czy my się zastanawiamy nad tym, co się w nas dzieje? Popatrzcie, że często jest tak, że nie wiem, z kimś się kłócimy, ogarnie nas gniew, potem od słowa do słowa mamy eksplozję, potem mamy skutki tej eksplozji, mamy ciche dni, mamy nadąsane spojrzenia, mamy obrażone bądź obrażonych. Ale czy zastanawiamy się, to jest wydumany, może nie wydumany, to jest taki przykład pierwszy może z brzegu, ale czy zastanawiamy się już po fakcie, ale jak to się stało, że do tego doszło? Co się stało gdzieś w nas, w głębi, wcześniej, że bo ktoś mnie zdenerwował. Czy popatrzymy może gdzieś w siebie, a jakie emocje temu towarzyszyły, a dlaczego ta osoba mnie denerwuje, a co mnie w niej nie pasuje, a co mi nie pasuje we mnie samym, dlaczego? Zaczynamy się zastanawiać i wtedy zaczynamy odkrywać, można powiedzieć, w jaki sposób gdzieś następują takie poruszenia wewnętrzne we mnie, które potem owocują często konkretnym złem. Grzech nie bierze się w naszym życiu, czyli wybór jakiegoś konkretnego zła, on nie spada jak grom z jasnego nieba. On ma swoje życie znacznie wcześniej. I dlatego może warto tak pomyśleć sobie, w jaki sposób przychodzi do mnie pokusa. Nie tak dawno rozmawiałem z pewnym człowiekiem, który mówił, proszę księdza, gdybym w porę się ogarnął, gdybym w porę zauważył to, po jakiej drodze idę, to mógłbym sobie zaoszczędzić mnóstwo historii nieciekawych życia. Gdybym w porę zauważył. Ale nie chciałem tego zrobić, albo nie umiałem tego zrobić, albo No właśnie, jest dużo albo. I dlatego myślę, że może warto byłoby tak dzisiaj pomyśleć, czy ja mam taki moment, w którym w ogóle chciałabym, czy chciałbym popatrzeć gdzieś w głębie swojego wnętrza, swojego życia duchowego. My wszyscy jesteśmy wezwani nie do płytkości życia duchowego, tylko do głębi życia duchowego. A głębia życia duchowego to jest również odkrywanie, w jaki sposób przychodzą do mnie rozmaite, czy przychodzą na mnie rozmaite doświadczenia, próby, konfrontacje i jaka ja w tym jestem, czy jaki w tym jestem, jak reaguję, ku czemu to prowadzi, w konsekwencji jakie są moje wybory. Czy to jest zrobić łatwo? I tak, i nie. Ja mam takie osobiste doświadczenie, że trzeba zadbać o jedną rzecz. O ciszę i spokój. O ciszę i spokój. Po to, żeby pobyć najpierw z sobą. Ktoś powie, to jest takie banalne. Tylko słuchajcie, czy my tak naprawdę próbujemy przebywać z sobą samym? Ja wykorzystuję taki czas, to oczywiście nie jest jedyny tutaj Dębno, jest wspaniałym miejscem, ponieważ tutaj jest kompletna cisza. Koty mają to do siebie, że nie szczekają, psy sąsiadek są w miarę spokojne, chyba że koty je denerwują, w związku z tym raz, że jest cisza. Ale no właśnie ta cisza po to, żeby zatrzymać się i pomyśleć, co się stało, jakie były moje emocje, jakie były moje uczucia, jakie myśli kotłowały się w takiej czy innej sytuacji. Można to zrobić wtedy, gdy patrzymy na taką czy inną sytuację z dystansu, gdy ona już minęła, gdy kurz pobojowiska opadł i wtedy zaczynamy odkrywać także prawdę o sobie. Ja mam jeszcze jeden taki moment, gdy jadę samochodem, gdy ruch na drodze nie jest specjalnie, nie wymaga specjalnie jakiejś wielkiej uwagi, ale swoją drogą, jak człowiek już ma wiele lat doświadczenia jeżdżenia za kierownicą, to nagle odkrywa, że pewne rzeczy dzieją się prawie automatycznie. Tylko że trzeba wyłączyć radio. Trzeba wyłączyć ulubiony klip, trzeba Spotify'a wyłączyć, e, trzeba odłączyć może zestaw głośno mówiący, nie odbierać telefonów. I wtedy jest szansa, żeby pobyć z sobą, przynajmniej ja to tak odkrywam, i jest okazja, żeby przemyśleć różne wydarzenia. I wtedy zaczynamy odkrywać właśnie, że były takie czy inne poruszenia, pokusy, doświadczenia. I wtedy widzimy też prawdę o sobie. Poznajemy prawdę o sobie. Dlatego wspomniany przeze mnie Augustyn mówi, że pokusa jest okazją do tego, żeby poznać prawdę o sobie. Dlaczego? Dlatego, że nasz umysł pewnie ma taką cudowną umiejętność yy, oszukiwania siebie, ale nasze emocje nie. I one nam pewne rzeczy mogą podpowiedzieć i pokazać.
Wielki Post to jest bardzo dobra okazja do tego, żeby pogłębić swoje życie duchowe. Ono nie może być oparte tylko o to, że ja odmówię jakąś modlitwę. Ono nie może być oparte tylko o to, że ja przyjdę na niedzielną mszę świętą, nawet ze szczerą intencją. Ono musi być związane w pewnym momencie mojego życia z pogłębieniem mojej relacji z sobą, a w moim wnętrzu z Jezusem. I pokusa, o której słyszymy dzisiaj, czy doświadczenie, ono pozwala człowiekowi odkrywać i Boże poruszenia, i demoniczne poruszenia, i nasze własne poruszenia, które gdzieś tam w nas są. I może na koniec, no właśnie, demoniczne poruszenia. Jakiś czas temu miałem okazję rozmawiać z jednym z tatusiów dzieci pierwszokomunijnych. Specjalnie mówię jakiś czas temu, żeby nie powiedzieć, że tak powiem, w którym sezonie artystycznym to było, czy w tym, czy w poprzednich. I ten facet mówi tak, mówi, proszę księdza, jak ksiądz, ja tam żadnego diabła to ja nie wierzę. Ksiądz w ogóle wierzy w jakiegoś diabła? Przecież tu tam nikt w żadnego diabła nie wierzy. No właśnie. Zobacz, Słowo Boga mówi o tym, że Jezus doświadczył spotkania z demonem, który jest również tym, który przychodzi z, najdelikatniej mówiąc, niefajnymi poruszeniami, które mają na celu wypróbowanie naszej wiary, czy jesteśmy gotowi pójść za Jezusem, czy wprost przeciwnie. A ty wierzysz? Bynajmniej nie chodzi o Boga. Wierzysz, że jest szatan? Inaczej, czy wierzysz Jezusowi? Bo to by trzeba było tak powiedzieć. Zobaczcie, jeżeli Jezus o tym mówi, to bądźmy uczciwi intelektualnie. Jak mówimy, nie wierzę, że jest szatan, to znaczy, trzeba to uczciwie powiedzieć, nie wierzę Jezusowi, gdy mówi o szatanie. No to jak? Wierzę, nie wierzę? Na koniec polecę pewną lekturę. Jest taki autor, którego znamy pewnie tylko z ekranizacji, C S Lewis, Opowieści z Narnii. Znamy Opowieści z Narnii, fajna książka, fajny film, ale on jest również autorem takiej, takiego zbioru listów, nazywa się Listy Starego Diabła do Młodego. Stary wyga, piołun, pisze młodemu adeptowi sztuki kuszenia, czyli stawiania w doświadczeniu, które ma oderwać od Boga, jak to robić.
Stąd skąd ja używam często tego sformułowania, on mówi nasz pacjent, nasz pacjent. I bynajmniej nie myślę właśnie o szpitalu, używając tego sformułowania, tylko nawiązując właśnie do tej, do tych listów, mówi, osiągniesz sukces, jeżeli podczas kuszenia nasz pacjent zostanie doprowadzony do, do przekonania, że my nie istniejemy. Wtedy kuszenie osiągnie swój cel. I to jest pierwszy cel twojego kuszenia, żeby nasz pacjent był święcie przekonany, że nie istniejemy i jesteśmy tylko postaciami z bajki.